Przepraszam, wybacz mi, dziękuję, kocham Cię. Ho'oponopono, czyli prastara hawajska praktyka pojednania, wybaczania i naprawiania relacji w rodzie, ale i nie tylko. Hej, cześć wszystkim, ja jestem Kinga Paulina, mieszkam od ponad 2 lat na słonecznej Teneryfie, piszę książki i tutaj na kanale dzielę się moim doświadczeniem z Ho'oponopono, wszystkim tym, co zainteresowało mnie w temacie Ho'oponopono oraz oczywiście moimi rezultatami, jak i rezultatami innych, które też mnie zainspirowały. I dziś mam dla Was pytanie. Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć ochotę kogoś zmienić? Albo czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć, że fajnie by było, gdyby coś, co się wydarzyło, nie wydarzyło się albo wydarzyło się w inny sposób? No właśnie, mi zdarzało się dość często mieć ochotę zmieniać innych, tak? Dlaczego? No dlatego, że ja nieświadomie byłam w roli tej ofiary, gdzie myślałam sobie, że oto inni są tymi złymi, a ja jestem ofiarą. No i co się dzieje, gdy ja zaczynam praktykować Ho'oponopono? Przypominam Wam, że dziś jest mój dzień 74 albo 5, gdzie codziennie praktykuję Ho'oponopono. No i tutaj we wcześniejszych filmikach ja już mówiłam o tych rzeczach, które działy się wcześniej, przez ten czas. I dziś też chcę Wam powiedzieć właśnie o czymś nowym, co dla mnie też jest odkryciem, bo mimo tego, że ja gdzieś o tym już słyszałam, ktoś mi o tym powiedział, ja słuchałam to, usłyszałam to u kogoś i tak dalej, i tak dalej. Ale dopóki mi samej się nie przydarzyło, no to jakby jednym uchem weszło, drugim wyszło. No i właśnie Ho'oponopono, przebaczanie, tak, koncept wybaczenia, ale ponadto mówimy jeszcze o akceptacji. Ho'oponopono to jest akceptacja. Co to oznacza? To oznacza mniej więcej tyle, że my akceptujemy innych i ich zachowanie, tak? Akceptujemy sytuacje, które się nam przydarzają, ale pracujemy dzięki Ho'oponopono nad naszą reakcją na dane osoby w naszym życiu i na dane sytuacje, ale zawsze je akceptujemy. I myślę, że ja właśnie jeszcze o tym nie powiedziałam, albo nie powiedziałam o tym bardzo wyraźnie.
A w ciągu ostatnich dni podczas praktyki właśnie Ho'oponopono przyszło do mnie zrozumienie dokładnie jednej sytuacji z jedną konkretną osobą z mojej przeszłości, z którą no teraz mam już bardzo sporadyczny kontakt, ale różne rzeczy, które zadziały się właśnie w mojej relacji z tą osobą, ja postrzegałam, że no, ja jestem jakby tą biedną ofiarą poszkodowaną. I musiało minąć kilka lat i ja musiałam zacząć praktykować Ho'oponopono, żeby nagle zobaczyć tę sytuację po prostu w innym świetle i zobaczyć je w taki sposób, że niekoniecznie ja byłam ofiarą, tak? I po prostu zaakceptować. I tak naprawdę teraz z perspektywy właśnie praktyki Ho'oponopono zobaczyłam, że niefajnym zachowaniem to właściwie było moje zachowanie, a nie tamtej osoby. Pamiętamy, oczywiście nie ma tutaj mowy o winie, tak? Nie, że ja jestem winna, ty jesteś winien, winna. Po prostu nieuświadomione programy, które my nosimy w sobie, w naszej podświadomości, powodują to, że zachowujemy się w taki, a nie inny sposób, oczywiście myśląc, że świadomie podejmujemy decyzje i jesteśmy świadomi wszystkiego tego, co robimy. No okazuje się, że nie. No więc zapraszam Was do praktykowania Ho'oponopono. Mam nadzieję, że już zaczęliście. Ja zaczęłam dostawać od Was coraz więcej komentarzy i informacji właśnie, że już praktykujecie, ale wiadomości te dotarły do mnie nie tutaj przez komentarze na YouTubie, tylko przez media społecznościowe. Także proszę Was do tego, aby dzielić się komentarzami tutaj. Dlaczego? No dlatego, że Wasz komentarz może pomóc komuś innemu, kto trafi na ten kanał i wtedy ta osoba też będzie miała szansę skorzystać z Waszego doświadczenia, tak? No i Wy oczywiście z doświadczenia kogoś innego. A czasem wystarczy tylko jedno słowo, żeby zmienić nasz świat, naszą rzeczywistość. Także dziękuję za Waszą uwagę dziś. Pamiętamy, akceptujemy, nie zmieniamy. To jest ok wszystko, co nam się przydarzyło.
Nie obwiniamy, akceptujemy, ale bierzemy odpowiedzialność za naszą reakcję na to wszystko, dlatego że te pewne programy, bolesne wspomnienia, które nosimy w sobie, spowodowały to, że takie, a nie inne rzeczy u nas się zadziały. Pamiętamy, pełna odpowiedzialność i akceptacja. Dobrego dnia, dziękuję za Waszą uwagę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej w temacie Ho'oponopono, zapraszam na moją stronę kingapaulina.com, gdzie znajdziecie oczywiście więcej informacji. Ponadto zapraszam tutaj do zasubskrybowania kanału i oczywiście dzielenia się Waszym doświadczeniem, dlatego że ja też czerpię z tego Waszego doświadczenia i dzięki Wam mam szansę na to, żeby zwrócić uwagę po prostu na coś, na co sama jeszcze uwagi nie zwróciłam. Także dziękuję Wam bardzo, dobrego dnia i do usłyszenia. Przepraszam, wybacz mi, dziękuję i kocham Cię.